Czy w każdej marynarce można wydłużyć rękawy? Jest jeden warunek. Należy sprawdzić, czy w rozporku wierzchnia część, czy zapas szwu nie został za bardzo wycięty. Zawsze trzeba rozpruć dół rękawa, odpruć podszewkę, rozpruć trochę rozporek i wywinąć tą krawędź na lewą stronę, by sprawdzić, czy został tam jakiś zapas. Jeżeli widzisz, że zapas jest większy, to znaczy, że będzie można wydłużyć rękaw. Nie zawsze ten rękaw da się dużo wydłużyć, wszystko zależy od tego, jakie jest podłożenie i jaki został zapas. Czasami zostaje cały kawałek, czasami wycina się tylko róg i zbyt wiele tego nie możesz odłożyć. Jeżeli wydłużamy rękaw, będzie trzeba dosztukować podszewkę. Efekt końcowy, dół rękawa został wydłużony o półtora centymetra, kawałek podszewki została dosztukowana. Na zewnątrz nie widać żadnej różnicy, od wewnątrz zostało estetycznie wykończone. Wszystko da się zrobić.